Dzień dobry. Zapraszam Was dzisiaj do wspólnej praktyki, która będzie miała na celu skontaktowanie się ze sobą, wyregulowanie układu nerwowego, poprawę albo w ogóle pracę nad ugruntowaniem, a jednocześnie aktywizację brzusznej części gałązki nerwu błędnego. Zanim zaczniemy, daj sobie moment, żeby chwilę rozejrzeć się po swoim pokoju. Daj sobie moment, żeby rzeczywiście poruszyć głową i oczami, zobaczyć przestrzeń. Na przykład kwiatki, które masz na parapecie, światło, które jest na suficie i świeci w dół. Możesz też popatrzeć przez chwilę na swoje dłonie, popatrzeć chwilę na mnie. Możemy się zobaczyć. Zobacz, czy naturalnie przychodzi przestrzeń na głębszy wdech i wydech. Spróbuj nawet, biorąc wdech, wziąć go w wyższe partie ciała i na wydechu puścić to wszystko w dół. O. Wdech. Zatrzymaj i na wydechu puść. Uff. Sprawdź, czy siedzisz wygodnie i powoli zamknij oczy. W trakcie tej praktyki możesz mieć otwarte albo zamknięte oczy. Ja bym proponował, żeby je zamknąć. Połóż dłonie luźno na nogach. Poczuj w miarę wyprostowany kręgosłup, czyli usiądź w tak zwanej pozycji obiektywnej, w której szkielet wspiera postawę i dzięki temu możliwy jest też naturalny, albo bardziej naturalny i pełny wdech i wydech. I zwróć uwagę na czubek głowy. Czubek głowy to miejsce, w którym często zbiera się dużo napięcia i miejsce, które rzadko odczuwamy. Poczuj czubek głowy, może nawet włosy na głowie.
I pójdź uwagą w kierunku swojego czoła. Poczuj całe czoło i zauważ, jak samo poczucie czoła sprawia, że ono zaczyna się rozluźniać. Poczuj brwi. Prawą, lewą, lewą, prawą. I poczuj przestrzeń między brwiami. Jest to kolejne miejsce, w którym często zbiera się dużo napięć. Wyobraź sobie, jakbyś w tym miejscu miała trzecie oko. Nie chodzi nam o jakieś mistyczne doznania, tylko o naprawdę wrażenie, jakby oko wyrastało z przestrzeni między brwiami. A teraz poczuj swoje prawe oko, prawy policzek, prawe ucho, prawą część szyi, prawy bark. Punkt pośrodku między prawym barkiem a prawym łokciem. Punkt pośrodku między prawym łokciem a prawym nadgarstkiem. Prawy kciuk. Wskazujący, środkowy, serdeczny i mały palec u prawej dłoni. Prawą kość biodrową. Prawy pośladek. Punkt między prawym biodrem a prawym kolanem, pośrodku uda. Punkt między prawym kolanem a prawą kostką. Środek podeszwy prawej stopy.
Duży palec u prawej stopy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Poczuj całą prawą stronę. Poczuj duży palec u lewej stopy. Drugi, trzeci, czwarty, piąty. Środek podeszwy lewej stopy. Punkt między lewą kostką a lewym kolanem. Punkt między lewym kolanem a lewym biodrem. Pośrodku lewego uda. Lewy kciuk. Wskazujący, środkowy, serdeczny i mały palec. Punkt między lewym nadgarstkiem a lewym łokciem. Punkt między lewym łokciem a lewym barkiem. Lewy bark. Lewą część szyi. Lewe ucho. Lewy policzek. Lewe oko. Punkt między brwiami. Czoło, czubek głowy. I poczuj całą lewą stronę.
Teraz, robiąc wydech, pójdź od czubka głowy przez buzię, prawą stronę twarzy, prawą stronę szyi, prawą rękę, prawą nogę. Pójdź z wydechem, czując, jak wydech idzie od czubka głowy przez prawą stronę w dół. A na wdechu, jak idzie przez lewą stronę do czubka głowy. I tak kilka razy przejdź taką falę wdechu i wydechu. Wydech, prawa strona w dół, wdech, lewa do góry. Możesz oddychać nosem albo ustami i poczuj, jak na wdechu rośnie ugruntowanie od dołu przez lewą stronę, a na wydechu układ nerwowy od góry rozluźnia się przez prawą na wydechu. O. Wdech, wydech, wdech i wydech. Teraz pomogę Ci i zacznę odliczać od 5 do 1 i po słowie 1 powiem teraz. Postarasz się poczuć wszystkie te punkty, których doznawałeś, doznawałaś, w miarę oczywiście możliwości. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz. Poczuj, jak te punkty tworzą rodzaj sztalugi albo obrysowują kontur dookoła klatki piersiowej. Jakby tworzą taki stelaż dookoła dla wypełnienia, którym jest klatka piersiowa. I zwróć uwagę na swój oddech. Czując te punkty dookoła, zwróć uwagę na oddech. Nie zmieniaj go, ale podążaj za nim. Czuj kontakt z punktami, a jednocześnie podążaj za ruchem wdechu i wydechu. I poczuj relaksującą, oczyszczającą, albo mówiąc inaczej, regulującą właściwość tego delikatnego oddechu.
A w wdechu zwróć uwagę na swoją buzię, a na wydechu na oddech, na wydech. Buzia, klatka. Buzia, klatka. Możesz nawet poczuć, jakoby buzia się trochę roztapiała, jakby była z masła albo z wosku. Buzia, serce. I powoli otwórz oczy i chwilę jeszcze się nie poruszaj. Zobacz, czy odbierasz różnicę z początku. Zobacz, jak się teraz czujesz. I teraz bardzo delikatnie znowu wróć do rozejrzenia się po pokoju. I teraz zobacz, jakby to było powiedzieć na głos do swojego autonomicznego układu nerwowego takie zdanie. Czy mogę tu być? I zobacz, jaka jest odpowiedź w tobie. Tak, nie, nie wiem. I zobacz jeszcze takie zdanie. Czy mogę się tu czuć bezpiecznie? I zauważ, co się dzieje. Więc ta praktyka jest to bardzo fajna taka praktyka, która pozwala z jednej strony skontaktować się z ciałem, wyregulować układ nerwowy, pomóc usprawnić kontakt ze sobą, poprawić ugruntowanie, a jednocześnie zaktywizować brzuszną gałązkę nerwu błędnego. Więc zachęcam do stosowania. Możesz to stosować albo ze mną poprzez to nagranie, możesz też tego słuchać na słuchawkach, albo po prostu możesz się tego nauczyć, możesz też nauczyć może kogoś bliskiego, żeby mieć trochę z tego też trochę zabawy. Więc mam nadzieję, że to wideo było jakoś pomocne, że się podobało albo nie, a każdy oczywiście ma swoje zdanie. I zapraszam do napisania w komentarzu, jeżeli byście coś chcieli, jeżeli byłyby jakieś pytania, chętnie odpowiem. Dzięki.